Niestety mam dla Was dzisiaj nie najlepsze informacje. Od 25 października Słowacja wprowadza obostrzenia w wyniku pogarszającej się sytuacji covidowej. Te obostrzenia na razie są regionalne, ale w tych obostrzeniach są 3 stopnie zagrożenia. I w tym trzecim stopniu zagrożenia epidemicznego, gdzie sytuacja jest najgorsza, w tych regionach będą zamknięte wyciągi, będą zamknięte muzea, hotele przede wszystkim, restauracje tylko na wynos. Również zamknięte to będzie wszystko dla zaszczepionych. Także sytuacja sprzed roku się pogarsza. Dokładnie te same działania już teraz podejmują Czesi. Niestety, takie informacje mam dzisiaj dla Was. Mam nadzieję, że następnym razem będą lepsze. Mam nadzieję.